Zapłaciło wysoką cenę, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne. Jakby ja to i tak jakby na spokojnie, natomiast
Znaczy ty otwarcie w tej książce mówisz o tym, że bierzesz leki, musiałeś iść na terapię, miałeś problemy z agresją.
tak, no to leków już nie muszę brać. Natomiast mam dobrego kolegę. O, nie wiem, czy byliście kiedyś w Decathlonie, tam jest taki dział do nurkowania, gdzie można się przejść przed wakacjami gdzieś tam w tropikach. No to mam kolegę ratownika medycznego, który wybierał się na urlop. No i tam są takie maski do snorklingu bodajże.
Tak.
No to jemu się w tym momencie aktywowało PTSD. Bo zespół stresu pourazowego, bo my te maski dostawaliśmy jakby i do ochrony własnej, ale też były wykorzystywane do tlenoterapii pacjentów.
Zespół stresu pourazowego. Znaczy w Warszawie nie można było na początku pandemii kupić tych masek nigdzie, bo z Decathlonu i wszędzie je wykupiono, bo jak wiemy, nie było masek żadnych.
I to też nie jest tak, że te maski z automatu chroniły nas przed czymkolwiek, to trzeba było znaleźć jeszcze kogoś, kto miał drukarkę 3D i żebyśmy mogli drukować sobie przejściówki do filtrów od respiratorów. To tak było na początku.
Znaczy ja jak ciebie słucham, jak słuchałam wywiadu, jak rozmawialiśmy na Skype'ie, pamiętasz, to ja miałam takie wrażenie, że rozmawiam z Adamem Słodowym, bo to było trochę zrób to sam.
Pamiętam.
Zrób sobie maskę, zrób sobie odzież ochronną, zrób sobie respirator, zrób sobie wszystko, zrób sobie cały system, który kompletnie nie działa. Co ty będziesz robił, jak wyjedziesz z Polski? Znaczy, Janek, kto nas będzie ratował?
Nie mam pojęcia.
Fajna odpowiedź, nie? Bardzo optymistyczna.
Na 13 absolwentów ratownictwa medycznego w tym roku we Wrocławiu żaden się nie chce zatrudnić w strukturach ochrony zdrowia w Polsce.
I gdzie wyjeżdżacie?
No ja to złożyłem papiery na zagraniczny kontrakt i mam nadzieję, że mnie przyjmą, natomiast generalnie Lidl, Biedronka, stacje benzynowe, Rossmann.
Bo jakby możesz to powiedzieć, ile zarabia ratownik medyczny, który ratuje życie ludzkie i to jesteś tą pierwszą osobą, do której my trafiamy. W covidzie czy nie w covidzie. Generalnie mi się parę razy zdarzyło jechać karetką, nie wiem czy komuś jeszcze.
Mi też.
Wy jesteście, no tak, ale jesteście tymi osobami, od których często zależy nasze życie, w sensie dosłownym. Albo nas chwycicie odpowiednio, dacie nam dobry lek, zrobicie nam defibrylację, różne rzeczy, albo ni hu. I teraz dobra, ile zarabia taki człowiek, który naprawdę ratuje życie ludzkie w Polsce?
No w tym momencie to nie wiadomo, bo nie wiem, czy słyszeliście, być może tak, natomiast jakby miłościwy nam panujący minister zdrowia po raz kolejny jakby w odpowiednim momencie namieszał i ja do tej pory nie wiem, czy ja w lipcu pracuję za 2773 zł brutto, czy może trochę więcej. No tyle mam na umowie.
A trochę to znaczy ile, że masz 2800 brutto na przykład? Czy...
No tyle, taka jest najniższa krajowa. Naprawdę nie wiadomo. Nikt z nas tego nie wie, nawet tak samo nie wiedzą tego moi koledzy, koleżanki zatrudnieni na jednoosobowych działalnościach gospodarczych. No, nie mają pojęcia, na jaką kwotę mają wystawiać faktury.
Nie, no zaraz, ale podobno wyście się wszyscy obłowili na dodatkach covidowych. Leżycie w kasie.
No ja połowę wydałem na psychoterapeutę.
Ale jednak dostałeś pieniądze. Tak, no widzisz.
Tak, tak. Znaczy, no jakby, no jak najbardziej przez moment te pieniądze były i przez moment rzeczywiście zarabialiśmy tak, jak powinniśmy zarabiać, tylko nawet wtedy, jeżeli zapytalibyście jakiegokolwiek ratownika medycznego, lekarza, pielęgniarkę, szczególnie z tych młodszych, bo to oni nie boją się mówić, no to każdy z nas oddałby te pieniądze, byleby nie musiał tego przechodzić. W sensie, no tak jak sobie teraz tutaj siedzimy, jest fajnie, miło i przyjemnie, to możemy o tym rozmawiać, natomiast te listopadowe miesiące, czy te listopadowe, listopad, grudzień, ale też marzec i kwiecień tego roku, no to był po prostu dramat. W sensie te szpitale wyglądały jak lazarety polowe. Były takie momenty, gdzie my naprawdę tych pacjentów nie mieliśmy gdzie kłaść. Ja mam też tak, że pracuję w centrum urazowym, czyli na sorze tej najwyższej referencyjności. My nie możemy się zamknąć, nie możemy odbić pacjenta, który jest z urazem wielonarządowym, więc mieliśmy takie akcje, że trzeba było tych lżej chorych albo lżej rannych ściągać z łóżek, kłaść na krzesłach, żeby zrobić miejsce dla tego człowieka, który leci do nas śmigłowcem. Więc tak spędziłem jesień i wiosnę. Przy okazji, to też nigdy nie było tak, że my się zamknęliśmy na pacjentów innych niż covidowi. Ja pracowałem, czy pracuję cały czas w szpitalu, który nigdy nie był jednoimienny, więc udzielaliśmy świadczeń zdrowotnych zarówno pacjentom z podejrzeniem COVID, czy z potwierdzonym COVID-em, bo tacy paradoksalnie też mają wypadki. Też mieliśmy takiego jednego, który mając dodatni wynik wyskoczył z okna, bo nie mógł sobie z tym poradzić i my tego pacjenta musieliśmy przyjąć, jednocześnie zajmując się tymi zdrowymi. Więc ja osobiście nie chcę brać udziału w czwartej fali, nie potrzebuję powtórki z tego, tym bardziej, że tak naprawdę jako system ochrony zdrowia, czy nawet ci, którzy teoretycznie mają coś do powiedzenia, teoretycznie są tymi naszymi przełożonymi, nie wyciągają z tego w ogóle wniosków, bo nie jest lepiej niż na jesień 2019 roku, kiedy te pierwsze doniesienia gdzieś tam o nowym wirusie z Chin wywoływały tylko uśmiech na naszych twarzach. Generalnie jest gorzej, dużo gorzej. I odpowiadając na pytanie, nie mam pojęcia, kto nas będzie ratował na jesień.
Dobrze, pani profesor. Pani życie w ciągu tych miesięcy.
Słuchajcie, zmieniło się.
No
<laughs> To, czym ja się zajmowałam przed czasami covidowymi, to my pracowaliśmy nad opracowaniem nowych terapii skutecznych na leczenie cukrzycy typu pierwszego, cukrzycy typu drugiego. To jest to, czym ja się zajmuję, czym się zajmuje mój zespół w Instytucie Nenckiego Polskiej Akademii Nauk w Warszawie.
to skąd się ten COVID nagle wziął?
Słuchajcie, pojawił się COVID. Jak ja zobaczyłam, w jaki sposób testowani są ludzie u nas w Polsce, to mnie to przeraziło.
A co przeraziło najbardziej?
Słuchajcie, najbardziej przeraziło mnie to, że żeby zostać przetestowanym, pamiętacie, ubiegły rok marzec, żeby trafić na test, to trzeba było przejść ileś tam kroków u lekarza, które to lekarz na końcu zawsze mówił, że pani czy pan się nie kwalifikuje do testów, tak? Czyli tutaj było to...
Albo weźmie rutinoskorbin. Też takie historie słyszałam.
O właśnie, to nawet byłoby lepsze niż test, po co tu się testować?
Natomiast coś, co było standardem absolutnym już wtedy w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, w Izraelu, to były tak zwane testy grupowe, czyli testowano wszystkich, kogo można było przetestować, kto potrzebował testowania i testowano w ten sposób, że jednym testem można przetestować całą grupę osób. I coś, co myśmy zrobili w instytucie, ja o tyle miałam szczęście, czy mam szczęście w dalszym ciągu, że jestem dyrektorem instytutu i bardzo wiele dyrektorów instytutów naukowych czy uniwersytetów, dyrektorów uniwersytetów podjęli decyzję, że w tym czasie covidowym ze względu na duże prawdopodobieństwo zakażenia wiele uniwersytetów, tak jak wiecie, było zamkniętych, tak? Przeszli na nauczanie online, pracownicy naukowi nie przychodzili. Ja wiem, że Marcin, twoja grupa była jedyna na Politechnice Wrocławskiej, że przychodziliście fizycznie do pracy, tak? Natomiast wszyscy inni, rozumiem, nie pracowali. W przypadku mojego instytutu ja podjęłam decyzję, że my pracujemy normalnie, natomiast ze względu na to, że sytuacja jest nadzwyczajna, bo nie było wątpliwości, że taka sytuacja jest, po prostu zmieniamy nasz profil. I myśmy stworzyli całą taką grupę, która dostała jedno zadanie, że mamy opracować nowy sposób testowania, żebyśmy mogli testować wszystkie osoby. Ja zresztą uważam, że osoby, zwłaszcza bez objawów, powinny być testowane, bo w pewnym momencie, jak już masz objawy ewidentne, tak, to czy wykonasz ten test, czy nie, no to ma to drugorzędne znaczenie. Dla mnie najważniejsze jest, żebyśmy testowali osoby, które nie mają jeszcze objawów, bo to te osoby rozprzestrzeniają zakażenie wirusem, to jest jasne. No i oczywiście udało nam, oczywiście, nie oczywiście, ale udało nam się opracować bardzo sprawnie taką technikę. Ona była dostępna już w lipcu w ubiegłym roku, czyli przed tą drugą falą, która tak naprawdę pochłonęła mnóstwo żyć ludzkich, już nie mówiąc o trzeciej fali. I ja mniej więcej od tego czasu chodzę po wszystkich ministrach zdrowia, najpierw pan minister Szumowski, później pan minister Niedzielski, żeby przekonać ministra, że należy wprowadzić w Polsce program powszechnego testowania Polaków.
I co pani słyszy?
Różne rzeczy, aczkolwiek coś, co już w pewnym momencie słyszę się...
Znaczy na pewno słyszy pani, miło panią widzieć, dzień dobry, może napije się pani herbaty, tak? A potem?
Nie, tego nie słyszę, bo zawsze zwykle to się odbywa tak, że pan minister jest zmuszony, żeby się ze mną spotkać, więc siedzi taki, wiecie, nie do końca szczęśliwy, ale wysłuchuje to i na końcu mówi, że wszystko jest dobrze, ale legislacja polska nie pozwala na to, żeby testować testami grupowymi.
Nawet tego.
Więc ja go pytam, a kto tworzy legislację? Pan minister, tak? Bo to jest tak naprawdę rozporządzenie ministra, które mówi o tym, w jaki sposób możemy, a w jaki sposób nie możemy testować ludzi. I mam pewien sukces, wprawdzie to był koniec marca albo początek kwietnia tego roku, kiedy faktycznie pan minister Niedzielski wydał rozporządzenie, że można w ten sposób, czyli w tak zwane, to są tak zwane testy grupowe, można w ten sposób testować ludzi bez objawów na obecność wirusa SARS-CoV-2. Zresztą to rozporządzenie weszło w życie po tym, jak ja wzięłam udział w Posiedzeniu Komisji Zdrowia w Senacie Rzeczpospolitej Polskiej i wszyscy senatorowie jednomyślnie wykonali pracę, która właśnie zakończyła się na tyle skutecznymi naciskami, że pan minister zmienił rozporządzenie. Także teoretycznie mamy już narzędzie i już nie ma problemów legislacyjnych, żeby to narzędzie użyć. I ja jestem bardzo ciekawa, co się wydarzy jesienią, słuchajcie.
Zanim o tym porozmawiamy, jeszcze Sylwia, no bo tu mamy sytuację, tu mamy świat medycyny, tu mamy świat szeroko pojętej kultury, sztuki, literatury. Janek, polej. Tak. To co się zmieniło w tym świecie przez te miesiące?
Rzeczywiście pełnię w życiu różne funkcje, między innymi pisarki i słuchając tego, o czym mówiliście do tej pory, mam poczucie, że żyjemy w jakimś takim może thrillerze sensacyjnym. Jeżeli Państwo kojarzą takie katastroficzne filmy amerykańskie, to mniej więcej to jest to. Tylko że to jest naprawdę. Jestem w Stowarzyszeniu Unii Literackiej w Komisji Socjalnej, którą założyliśmy niemal tuż po tym, kiedy nastąpił pierwszy lockdown. Ta komisja miała za zadanie przekazać jednorazowe, skromne, ale jednak zapomogi wszystkim osobom, które najczęściej pracują prekariacko, czyli mają 100 tysięcy umów zlecenie, zrobią tu, zrobią tam, to są pisarze, to są scenarzyści, scenarzystki, poetki, poeci.
Czyli to są ludzie bez etatów na śmieciowych umowach.
Wszyscy, tak. Najczęściej nie mają etatu, jeżeli już to mają jakąś niskopłatną pracę, żeby mieć ubezpieczenie. I miałam okazję czytać wnioski, które do nas przychodziły i przyznam się, że była to niebywała lektura, bo po pierwsze pokazywała obraz tego, jak żyją artyści i artystki w Polsce, akurat z dziedziny literatury, ale później rozmawiając o tym też z osobami, które zajmują się, nie wiem, teatrem, kinem, są muzykami, to rzeczywiście jakby gdzieś się pokrywało. Są to ludzie, którzy i tak żyją kombinując, wiecie, taki taniec pingwina na szkle, łapiąc wszystko, co można. W momencie, w którym wszedł pierwszy lockdown i wszystko, co mieliśmy w kalendarzach, trzeba było wykreślić i to tak naprawdę na wiele, wiele miesięcy. Nagle okazało się, że po prostu nie ma z czego żyć. Co prawda minister kultury dość szybko wprowadził takie pomocowe programy, ale one się bardzo szybko skończyły i to jest też to, co działo się w innych resortach. Jeżeli była pomoc finansowa pomostowa, to tymczasowa. Jak się okazało, to nie była tylko pierwsza fala, którą można jakoś tam z oszczędności i właśnie z tej zapomogi przetrwać.
Albo z pożyczek.
Albo z pożyczek, albo nie wiem, z chodzenia na obiady do znajomych. I nagle okazało się, że bardzo spora grupa osób po prostu nie ma nie tylko z czego żyć teraz, ale również perspektyw na to, żeby mieć jakąkolwiek pracę. Stąd coraz bardziej masowe przebranżowienia się. Kolega perkusista, który założył warzywniak, piosenkarka, która po prostu poszła do sklepu. Co też pokazało nie tylko jakby kruchy system prekariacki, ale również podejście do zawodów artystycznych w Polsce.
Zdaję sobie sprawę z tego, że być może kiedy mówię o problemach pisarki czy piosenkarza, to nie są to tak zwane problemy najważniejsze, ale proszę przypomnieć sobie, co robiliśmy.